Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Brawl Stars, oczywiście, jak już mogliście się zorientować po tytule. I tak mam dzisiaj dla was nową Star Power do Nity. Ona Hyper Bear i to jest już druga, drugi Star Power do właśnie tego brawlera. I tak, dzisiaj zagramy na takich właśnie trybach, dlatego że myślę, że tutaj to się będzie dobrze sprawowało i dobrze się sprawuje, bo już widziałem, już tutaj grałem. Dlaczego to się dobrze sprawuje? Według mnie tutaj się dobrze sprawuje, bo możemy dać naszego miśka tuż przy wieży przeciwnika na hejście, czy tutaj właśnie na tym trybie. I wtedy misiek praktycznie totalnie niszczy wieżę przeciwnika, co jest dla nas oczywiście dobre. W związku z czym myślę, że na tych trybach to będzie najlepszy robocik, w sensie co ja gadam, z, z War Robots mi się już myli. Tak jak mówię, myślę, że to będzie tutaj na tym trybie to będzie jeden z lepszych brawlerów. I tutaj właśnie nasz misiek dzięki tej zdolności po prostu wali dwa razy szybciej, tak w skrócie. Nie wiem, czy to się zmieniło w ostatnim update'cie, czy ma się zmienić bardziej w os- Nie, bo już były zmiany, dobra. Nie wiem, czy ten Star Power się zmienił, dlatego że to było przed aktualizacją, przed na przykład nerfem do Band Aid Shelly. Nie wiem, czy to się zmieniło, dlatego że nie grałem w nim, nią przez ten czas, ale chyba się nie zmieniło. Natomiast byle co, to tutaj też mm, warto defensywnie grać tym miśkiem, dlatego że ten misiek potrafi bardzo dużo obrażeń zadać przeciwnikowi, jak tuż obok przeciwnika takiego miśka postawimy. Myślę, że z łatwością może go zabić, jeśli nie może uciec nasz przeciwnik, więc to jest spoko. Tutaj niestety, ale nie miałem swojego Star Powera, nawet nie byłem blisko tamtego sejfu, więc nie mogłem tam dać miśka, żeby wam to pokazać. No ale trudno. Teraz trzeba zebrać jak najwięcej gemików, co ja gadam, jak najwięcej tych śrubek, żeby tylko można było kolejnego robota zespawnić i żeby można do, było dojść do jego sejfu. Dlatego, że na ogół w kombinacji właśnie z robocikiem najlepiej się sprawuje nasz misiek tutaj. Dlatego, że potrzebujemy jednak żywej tarczy, ten misiek ma po prostu mało H P. A jeśli mamy żywą tarczę, to to jest taki po prostu damage dealer, który potrafi bardzo dużo zrobić. Natomiast znowu niestety nie mamy naszego miśka, tutaj graliśmy ofensywnie tym miśkiem, co ja gadam, defensywnie tym miśkiem, to miałem na myśli. Natomiast nawet bez miśka udało się ładnie zniszczyć safe przeciwnika, tak więc nie jest najgorzej. Tak więc przechodzimy sobie do następnego meczu. Następny mecz jest oczywiście też na tym samym trybie. Oprócz tego też będziemy grali jeszcze na hejście. Tak więc przechodzimy do tego meczu. Tutaj będziemy się, myślę, że najpierw bili o kluczyki, czy bardziej o te śrubki, nie wiem jak to się nazywa. Natomiast byle co tutaj widzicie, że na szczęście byliśmy przy zasłonie, więc tutaj ten Bibi nie mógł nam nic zrobić. Natomiast niestety ochronił tamtego, tamtą śrubkę, ja to tak będę nazywał, którą nie udało się odzyskać, dlatego że już trafiła do sejfu przeciwnika, czy bardziej do fabryki przeciwnika, tak to będę nazywał, myślę, że to jest dosyć logiczne. Natomiast jak widzicie, tamten misiek ściga naszego przeciwnika, dzięki czemu odciąga go od naszego robocika, którego mógłby też poosłabiać. Tak więc to jest nie najgorsza sytuacja. Natomiast znowu nie mamy naszego Star Powera, więc wypadałoby na kimś go załadować. Niestety tutaj mamy chwilowe lagi. Niestety tutaj internet jest nie za dobry, w takim sensie, że powinien być dobry internet, ale czasami to tak nie działa za dobrze. I czasami tutaj mogą być lagi, natomiast na szczęście jest ich dosyć mało. Natomiast tutaj musimy nadal zbierać kluczyki, dlatego że nasz przeciwnik ma tutaj przewagę, więc trzeba to jak najszybciej zmienić. I tak, tutaj znowu atakujemy przeciwników. Tak, tutaj też się przydaje to, że strzelamy trochę tak jak z orkanami w War Robots. Przewidujemy, gdzie za chwilę będzie przeciwnik i dopiero tam strzelamy. To według mnie się dosyć przydaje. I myślę, że tutaj, jak widzicie, nawet jak mamy mało H P, to to potrafimy zbić dzięki temu przeciwnika, więc to jest spoko. Oprócz, że tutaj widzicie, próbuję walić dwóch przeciwników naraz, po to, żeby... Dlatego, że jak robot jest sam, to nie jest nawet takim zagrożeniem, jak jest z kimś. Jak jest osłaniany przez kogoś, więc tutaj zadał nam tylko piętnaście procent obrażeń, więc to jest nawet spoko. Tutaj mamy znowu przeciwnika, tutaj pomożemy go zbić, natomiast nie, jednak nie pomożemy, dlatego że, że nasz przeciwnik też, nasz przyjaciel też potrzebował pomocy. Natomiast okej, tamten Bibi, tamtego Bibi trzeba dobić, dlatego że on będzie chciał znowu nam odebrać te śrubeczki. E, cały czas nie wiem, jak to się nazywa. Natomiast byle co, to musimy ich zebrać jak najwięcej. Mamy już dziewięć, więc to jest spoko. Tutaj też bez sensu chyba dałem tego miśka, bo nie, mo-, nie mogłem go zostawić, żeby osłabiał nam wieżę. Natomiast to już trudno, udało się zbić, nawet gdy nasz robocik nie doszedł, więc to jest spoko. E, więc przechodzimy już do następnego meczu, tym razem to już jest Heist. Tak więc mamy w teamie Barleya i Dynamike'a, więc to może być nawet spoko. E, dlatego, że mamy tutaj, jak widzicie, murki obraniające naszą wieżę, które najpewniej mm, będą oczywiście zniszczone. E, natomiast na razie one będą broniły i dzięki temu Barley, zarówno Barley, jak i Dynamike będą mogli osłabiać wieżę, podczas gdy przeciwnicy nie. E, natomiast jak widzicie tutaj niestety, ale nasi przyjaciele trochę z opóźnieniem weszli do bitwy. E, chyba mieli lagi, tak się domyślam, dlatego że nie sądzę, żeby specjalnie nas sabotowali, dlatego że to jednak chodzi o pucharki. A jak chodzi o pucharki, to wiadomo, że lepiej nie ryzykować, że tak to ujmę. I widzicie, daliśmy naszego miśka na wieżę przeciwnika i już praktycznie jest całkowicie zniszczona. Tak w pięćdziesięciu procentach sam misiek ją zniszczył. E, więc to już pokazuje, że ten misiek jest naprawdę mocny. I nigdy na, na właśnie takich trybach musicie, zawsze musicie po prostu uważać, żeby ten misiek nie, nie doszedł do waszej wieży. Zwłaszcza jeśli widzicie, że ktoś ma Star Powera, to na takim trybie musicie zakładać, że to jest Star Power właśnie z tym miśkiem, dlatego że on jest tutaj po prostu bardziej przydatny, więc najpewniej ludzie będą go używali tutaj znacznie częściej niż drugiego Star Powera. Natomiast na szczęście wieża przeciwnika ma już dwa procent, dlatego że nasi teammateci ładnie osłabili właśnie tą wieżyczkę.
Mamy już dziewięćset sześćdziesiąt H P, więc tam nie ma jeszcze, nie ma zbytnio co odrabiać. Nasz ma co prawda dwadzieścia dwa procent, ale jak widzicie, udało się to ładnie zbić, nasz Dynamike dobił wieżyczkę. Więc to był całkiem szybki meczyk. Tutaj nasz misiek naprawdę dobrze się spisał. Więc od razu przejdziemy do drugiego meczyku. Razem w teamie mamy Dynamike'a i El Primo, więc też nie jest takie złe. El Primo dobrze, że jest tankiem, dlatego że przyda nam się taki właśnie tank, który będzie na siebie zbierał obrażenia. Ja będę, myślę, że takim damage dealerem do, głównie do tej wieży. Natomiast myślę, że też będę po części na pewno tankiem, dlatego że nie mam aż tak mało H P. Tutaj cały czas osłabiamy tą wieżyczkę, tutaj staram się za każdym razem osłabić wieżyczkę i kogoś jeszcze, żeby to było po prostu bardziej efektywne i żeby dało się mojego Star Powera wreszcie załadować, żeby to jakoś wyglądało i żebym pokazał wreszcie tego Star Powera. Tak więc bez przedłużania tutaj od razu dajemy tego Star Powera na wieżyczkę i widzicie, atakujemy tą wieżyczkę strasznie, strasznie szybko. Kilka tysięcy na sekundę i jak widzicie, po chwili już nie ma wieżyczki przeciwnika, to znaczy sejfu przeciwnika, bo tam jednak są gemy, to można, to jest w zasadzie safe. Więc widzicie, że to się naprawdę dobrze sprawuje i myślę, że ja się tutaj już z wami pożegnam, także do usłyszenia w następnym odcinku.